Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji otworzyła swoje drzwi dla przyszłych studentów. Wyższa Szkoła Zarządzania i Administracji w Zamościu 5 lutego zaprosiła na Dzień Otwarty Uczelni. Jak zwykle dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych przygotowano wiele atrakcji i ciekawostek zachęcających do rozpoczęcia nauki właśnie tu. W programie znalazły się m.in. opinie pracodawców na temat perspektyw pracy po informatyce inżynierskiej, finansach i rachunkowości oraz fizjoterapii.
Myślę, że to jest ważne, żeby kierunek, który proponujemy, miał ścisłe odzwierciedlenie na rynku pracy. Dlatego taką ofertę właśnie mamy, że są to kierunki po prostu rynkowe, ściśle związane z pracą na rynku. I dlatego są zaproszeni pracodawcy, którzy na ten temat wiele wiedzą, wiele powiedzą i jakby są w stanie zaproponować coś ciekawego. I przede wszystkim, no wiadomo, studiuje się po to, żeby pracować w fajnym zawodzie, później zarabiać też dobre pieniądze, żeby móc się rozwijać. I to wszystko właśnie w tym dniu dzisiaj proponujemy.
Niemałe zainteresowanie wśród uczniów wzbudziła firma Solaric Polska, która zaprezentowała panele słoneczne do pozyskiwania energii elektrycznej.
W ramach Dni Otwartych postanowiliśmy zainteresować młodzież zamojską przyszłością, jaką są panele słoneczne do pozyskiwania energii elektrycznej. Jest właśnie tutaj ekspozycja, właśnie grupa młodych ludzi się zebrała. Na naszym terenie przedstawicielem firmy Solaric są panowie z SKR Choryszów.
Wszystko, co niesie ze sobą trend zew przyszłości, to na pewno zawsze w młodym umyśle będzie miało duży wydźwięk. Myślę, że nie tylko technika kosmiczna, ale właśnie technika odnawialnych źródeł energii, technika solarna przede wszystkim, może być przyszłością dla regionu takiego właśnie jak Zamojszczyzna. To może być nowe miejsce pracy, to może być fachowiec, to może być doradca, to może być technik, to może być handlowiec. Całe spektrum zatrudnienia właśnie w nowej, zupełnie powstającej branży przemysłowej.
Wyższą Szkołę Zarządzania i Administracji w Zamościu tego dnia odwiedziła młodzież z całego województwa lubelskiego, łącznie około 500 osób.
Zachęcamy ludzi, aby po prostu przyszli do nas na uczelnię. Warto studiować, bo to są kierunki, które przydatne są w życiu. I jeśli chodzi na przykład o kierunek fizjoterapia, to jest kierunek przyszłościowy. Coraz więcej osób starszych, społeczeństwo się starzeje, więc myślę, że to jest taki kierunek, w który warto uderzać. Jest bardzo dużo ofert pracy z tego kierunku, więc myślę, że warto.
Zainteresowanie jest bardzo duże, dużo uczniów z liceów przybyło na nasze dni otwarte.
I czekamy na resztę, na więcej.
Przyszliśmy się dowiedzieć czegoś na temat tej szkoły, czy warto ją wybrać, czy warto tutaj studiować.
Dużo dziewczyn ode mnie z klasy interesuje się właśnie medycyną i fizjoterapią. Właśnie chciałyby wybrać ten kierunek studiów w dalszym ciągu po ukończeniu szkoły. No i właśnie tak dostaliśmy taką propozycję, żeby wybrać się tutaj na te targi szkół, dlatego skorzystaliśmy z tego.
Jeszcze nie, na razie się rozglądam, szukam. Interesuję się najbardziej fizyką i w tym mniej więcej tak będę szukał kierunku na studiów.
W programie znalazł się również wykład na temat zmian w egzaminie maturalnym z matematyki, warsztaty biznesowe, czyli jak prowadzić własną firmę. Odbywały się również inne wykłady, konkursy i prezentacje.